No i jesteśmy z powrotem. Mapa?
Toxanol zbudował pojazdy zwane arkami, które miały być ratunkiem przed nadchodzącą katastrofą. Czy stało się to za późno? Dysponujemy jedynie danymi z dziennika lotu pojedynczej porzuconej arki. Wynika z nich, że inne jednostki wzbiły się w niebo i jeszcze dalej. Zdaje się, że żyjący przed nami nigdy nie stracili nadziei na znalezienie nowego domu.
O, zagadki. Hmm. Tak.
Jeszcze parę ruchów w lewo. Dobrze je wykorzystaj.
Dobra. Określoną ilość ruchów.
Dokumentacja na temat łańcucha wydarzeń, który doprowadził do apokalipsy eony temu, jest bardzo ograniczona. Jest jednak jasne, że świat nie był gotowy na lekkomyślność, z jaką korporacja Toxanol odcisnęła na nim swoje piętno. Ich podziemne poszukiwania rzadkich minerałów i przemysł nuklearny produkowały tony odpadów, a oni, nie przejmując się przyszłością, zrzucali je na wysypiska latami, aż zabrakło im miejsca. Wtedy popełnili wielki błąd. Zaczęli składować toksyczne odpady w fali tuż przy brzegu. Zakładali, że zanieczyszczenie z czasem zatonie i ulegnie rozkładowi. Mieli rację. Nie byli jednak gotowi na skutki tego, co nastąpiło potem. Kiedy radioaktywne materiały trafiły do fali, weszły w reakcję z kodem genetycznym stworzeń i dały początek osobliwym mutacjom. Miało to niewyobrażalny wpływ na bioróżnorodność i cały ekosystem. Znany do tej pory świat zadrżał w posadach, a natura przypuściła kontratak. Nic już nie było takie samo, a to, co pozostało, stało się naszą rzeczywistością.
No super.
Odgłos robiącego piw-paw iskrometalu nigdy nie dobiega zza tych drzwi. Oznaczenie ostrzegawcze. To pudło wygląda jak potencjalny mózgotrzep.
<laughs> Mózgotrze.
Doprowadzenie do zwarcia w drzwiach będzie wymagało nieco główkowania. Proszę bardzo.
Wszystko? Nie było to skomplikowane.
Ten na kółkach został otoczony. Lepiej mu pomóż. I z głowy. I już po nich.
Długo.
Porozmawiajmy z kolegą na kółkach, zanim pojawią się posiłki. Powinno ci się udać z tego skorzystać.
Kusata get ugabun ang ugagad jebromo wuf.
Chcę ci podziękować za pomoc w walce ze śmieciarzami. Jego głos brzmi znajomo. Nie możesz tylko skojarzyć dlaczego.
Mopu far kobi ba lo yualu.
Przedstawia się jako przedawniony. Wie, że jest już mocno przeterminowany, ale się nie poddaje.
Honto kontue pon jevun kojo.
Nie jest zdziwiony tym, że go nie poznajesz. Był wtedy z ciebie mały dzieciak. Tej nocy, kiedy wszystko się zmieniło.
Mopu far kobi to huaye.
Krążyły plotki o jednookim Roninie, którego widziano za wielkim murem. Przedawniony cieszy się, że okazały się prawdą.
Vunko vuntu.
Legenda o dorastającym jako wyrzutek jednookim dziecku jest stara i przygnębiająca.
Koje vun tuvun bunun e bubuko vun yun yun.
Dziecko mogło być kimkolwiek, ale zło, któremu uciekło, zostawiło swój ślad, bliznę, przypo...
Tolu keta ja wawanwe koje vun tuvun bunun.
Opaska na twoim oku skrywa bliznę, czyż nie? I tak rozpoznałby cię bez trudu. Wyglądasz kropka w kropkę jak twoja muma.
Tolu keta ja wawanwe. Setuata babkila.
Nie ma wątpliwości, że to ty jesteś tym dzieckiem. I że to, co Lupa Lupin zrobił twojej wiosce, twojej mumie i taćkowi, było początkiem końca.
I kobe. I fari kobo faru.
Mówi, że przywrócenie przeszłości do teraźniejszości i znalezienie drogi powrotnej zajęło ci mnóstwo czasu, ale i tak jest ci wdzięczny.
Ja jumała.
To właśnie po ataku doszło do rozłamu. Uczniowie twojej mumy podzielili się i utworzyli plemiona, kiedy krainę dotknęła plaga.
Mauketo tolu ayadre tu lua Ba volua.
Kiedy stara wioska została zniszczona, a po tobie nie został ślad, napięcia między rodzinami z czasem narastały, aż w końcu uczniowie zwrócili się przeciwko sobie.
Ko bubuje bujkuchai hifar befarbe.
Gdyby nie drzewo życia, nikt by nie przeżył. Przedawniony ma nadzieję, że pamiętasz chociaż drzewo.
<laughs> Jaki mały kurdupel. Elvis? <laughs>
Pyta, czy wycieczka z wioski aż tutaj bardzo cię zmęczyła. Zastanawia się, czy twoja muma wie, że tu jesteś. Zdaje się, że uważa, iż jej zależy. Choć twoje serce spowija mrok, nic nie dorównuje sile miłości mumy. Rozumiem, po co była ci podróż aż tutaj. Chcesz zobaczyć ziemniaczan. Ziemniaczanie, zwani również Nono, to zagadkowy lud, w jakiś sposób powiązany z tym małym drzewkiem. Zapewniają mu źródło życiowej energii. Możesz mieć rację. Są pełni energii, zupełnie jak ziemniaki. Stanowią doskonałe źródło ki. Nono wolą chować się w błyskotrawie. Mówi, że najlepiej zrobisz, jeśli trochę nią poszturchasz, żeby zobaczyć, czy któryś z nich nie wyskoczy z ukrycia.
Udało ci się znaleźć jednego z nich. Masz powody do dumy. Nie każdemu się pokazują. Energia Ki Nono to właśnie to, czego Penzaj potrzebuje, by dopełnić cykl rozwoju i stać się drzewem życia. Tylko czas pokaże. Przedawniony zamierza poświęcić mu życie. Uważa, że od tego zależy los świata. Musisz wspierać drzewo życia przez długi czas. Będzie potrzebowało potężnego zastrzyku ki uwolnionej przez Nono w momencie zjednoczenia się z drzewem, by wyrosło wysokie. Potrzebujesz sieci, żeby złapać Nono. Przedawniony chce ci użyczyć swojej. Prosi tylko o delikatność. Nono to wrażliwe stworzenia. Są ucieleśnieniem pierwotnej energii ki.
Masz naturalny talent do posługiwania się siecią. Jest pod wrażeniem.
Naturalne. Trzy razy musiałem machnąć.
Jest wdzięczny za wszelką pomoc. Wiele nono czeka na doprowadzenie do korzeni drzewa penzai. Och, potrzebuje stałego dopływu kij przez dwadzieścia kolejnych dwunastu miesięcy, czyli bardzo dużo. Ma nadzieję, że pewnego dnia drzewo urośnie wystarczająco wysoko, by zasilić cały świat. Dzisiaj jednak twoim celem jest połączenie tego delikwenta z drzewem.
Malutkie to drzewo.
Teraz, kiedy już było ci dane zobaczyć relację Nono z drzewem, nie masz powodu, by dłużej wątpić. Od dzisiaj jego życiowym celem będzie doglądanie penzai, by wyrosło na drzewo życia. Nie tylko ze względu na dobro wioski, ale nas wszystkich. Pewnego dnia spokój panujący w tej krainie przeminie. Nawet twoja muma nie zdoła nas ochronić. Widzisz już efekty lekkomyślności działań tych, którzy żyli przed nami. Jeżeli nic się nie zmieni, będziemy zgubieni. Świat nie przetrwa efektów ubocznych industrializacji dawno świata. Radzi ci pośpieszyć z powrotem do wioski, zanim twoja muma zacznie cię szukać. Dobrze ci dzisiaj poszło.
Nie, ma dużo na głowie. Zeszłej nocy razem ze swoimi uczniami zaatakowała obóz Lupina, więc potrzebuje odpoczynku. Ciekawe, czy zostawili przy życiu rodzinę drapieżcy.
Miami.
Na chwilę cię stracił, ale żadne wspomnienie nie jest osamotnione. To część szlaku, którym możesz podążyć.
Loma utulu ba yungu.
Pamięta każdy dzień, który poświęcił na pielęgnowanie drzewa życia. Teraz obawia się, że był to daremny trud.
Yuba dulu wai wai.
Drzewo zaczęło umierać wraz z początkiem kresu dni, a niedługo potem przybyli światożercy.
Tamuk gabamuk tab le ya yato.
Archiwa mówią o katastrofalnych zniszczeniach spowodowanych w całej krainie przez korporację Toxanol. Apokalipsa stała się źródłem nowej ewolucji i prapoczątkiem naszego rodowodu. Jego przyjaciel Gizmo pracuje nad Mektonem i potrzebuje pomocy w pokonaniu puchcia Wielgucha na krańcu zachodniego korzenia. Zium wciąż naprawia swojego ośmionoga, by dostać się do puchcia Mętniaka, który ukrywa się głęboko pod powierzchnią na krańcu północno-zachodniego korzenia. Noko ujarzmiła Miuta i szykuje się, by zaatakować puchcia Kopytka na krańcu wschodniego korzenia. Glutomir wreszcie kończy pracę nad ślizgosiupnią, maszyną zdolną pokonywać fale i pozwalającą dotrzeć do puchcia Chruma na krańcu południowo-wschodniego korzenia.
Mau mauya koibe okorfabe.
Przedawniony mówi, że jego przyjaciele przygotowują się do walki ze światożercami. Przy końcu każdego z korzeni jest jeden z nich.
Le ya yato.
Droga przed tobą nie będzie prosta, ale liczy na twoje wsparcie. Jego przyjaciele nie są wystarczająco silni, by zakończyć to samodzielnie.
Mpa wefo wewe balu utulua.
Podkreśla, że wszyscy zginiecie, jeśli drzewo nie zostanie ocalone.
Ka nuka nuburak.
Twierdzi, że imiona mają moc, więc nadał im je, aby ich osłabić. Puchcia Chruma traktuje szczególnie osobiście, bo to właśnie ta mięsożerna bestia odgryzła mu nogę.
Yalawawatnawa ka nuka nuburak.
Tak czy inaczej spotkacie się ponownie, gdy odegrasz swoją rolę w wojnie plemion i rozwiążesz problem światożerców.
To wowu.
Aha, rozumiem, że mamy czterech bossów do załatwienia. I trzeba będzie się do nich wybrać. Ale to już zrobimy w następnym odcinku. Także dzięki i do następnego.